Mówimy o spowiedzi, kontynuujemy nasze rozważania. Moi kochani, sakrament pokuty i pojednania, tak się spowiedź nazywa. Sakramenty są e, sakramentami e, uzdrowienia. Sakrament spowiedzi to jest sakrament uzdrowienia. Moi drodzy, co to znaczy uzdrowienie? Otóż chrzest na przykład to jest inicjacja, on nas wprowadza w wiarę. On nas no, czyni tymi, którzy mają skarb w sercu swoim, ale to serce jest jak gliniane naczynie. I to gliniane naczynie bywa niekiedy no, bardzo kruchym. I po tych sakramentach inicjacji chrześcijańskiej, czyli wprowadzenia w te tajemnice, trzeba byśmy także trwali w jedności z Panem. I, i ponieważ jesteśmy słabi, skażeni grzechem pierworodnym, to Pan Bóg nam daje sakrament uzdrowienia. Spowiedź, która leczy nasze chore serca. Dlatego też nazywany jest jednym z sakramentów uzdrowienia. Spowiedź, no bo spowiadać się to znaczy wyznawać. Wyznanie, się mówi konfesja jakaś tam, nie? Konfesja tam katolicka, konfesja, konfesja protestancka, czyli wyznanie. Podobne słowa, więc wyznajemy grzechy w konfesjonale, nie? To nie jest jedyna część sakramentu spowiedzi, ale jedna z ważnych też, wyznanie grzechów. Stąd ta potoczna nazwa spowiedź. Nazywany jest ten sakrament sakramentem pokuty i pojednania, bo to jakby dwie drogi są. Pokuta, no to wiadomo, nawrócenie. To jest sakrament nawrócenia, nie? Nawracam się do Boga. Więc pokuta, no to to jest zrywanie z siebie kajdan, wynagradzanie za zła. To jest odwrócenie się od starej drogi, stąpanie nową. Czyli widzimy ten aspekt, ja idę drogą nawrócenia, drogą zadośćuczynienia. Oczywiście, czyli ode mnie do mnie pokuta, ja pokutuję. Oczywiście my jako ludzie wierzący wiemy, że początkiem wszelkiego dobra jest Bóg, także tego dobra, które we mnie się zrodzi. Nikt nie może powiedzieć bez, Pan, bez Ducha Świętego, Panem jest Jezus, więc to Duch Święty mnie natchnął, żebym ja do Niego szedł, żebym, ale zwracamy uwagę też na ten element mój, prawda, że ja przychodzę do kościoła piętnaście, dwadzieścia, pół godziny przed mszą, żeby sobie ja przyklęknął na, na kolanach i otworzył swoje serce przed swoim księdzem, żebym swoje, swoje grzechy wyznał, żebym ja zrobił trud, tą, ten, tą pokutę spotkania się ze swoją słabością, żebym ja nazwał, wyrzekł się tej słabości. Więc to są takie, takie momenty związane, że ja. Ale to jest sakrament, gdzie są, bo sakrament to jest, jak mówiliśmy ostatnio, to jest działanie Boga tu i teraz. I to jest widzialny znak działania Boga. Więc w tym sakramencie jest ta relacja, ja działam i On działa. I to jest też pojednanie, czyli On mnie jedna. On mnie wtedy daje przebaczenie, On mnie wtedy przyjmuje, On wtedy odpuszcza moje grzechy. Dlatego to jest to sakrament pokuty i pojednania. Można tak pokazać, że moje, moje choć natchnione Duchem Świętym, moje stąpanie do Niego i w tym samym sakramencie Jego stąpanie do mnie, schylanie się, obejmowanie, przytulanie, przebaczanie. Więc pokuta i, i obdzielanie tą łaską, którą wysłużył na krzyżu. Tu obraz ten, ten Jezu, ufam Tobie mógłby być jakimś symbolem tego pokuty i pojednania. Mianowicie ufam Tobie, czyli, czyli ja coś robię, ja wyrażam ufność, dlatego idę do konfesjonału, ja ufam Tobie, dlatego biegnę do Twoich ran przebitych, bo z nich, i to jest to pojednanie, wypływają promienie łaski. Więc ważny moment, ta nazwa nie jest takim pustym powtarzaniem tralalala, że podwójne, podwójne słowo, żeby tak fajniej brzmiało, że sakrament pokuty i pojednania, tylko ono daje jakby ten dwu, dwuaspektowy wymiar, wymiar spotkania. I tutaj też przychodzi mi do głowy, gdy zastanawiałem się nad tym, moi kochani, taka refleksja, że wiele kontrowersji, obaw, lęków, przezwisk dotyczących spowiedzi, czyli jakiejś takiej diabelskiej roboty, podobnie pracuje w tych dwóch, w dwóch kierunkach, mianowicie no, pokuta i pojednanie. A po co mi to, a nie muszę, a mogę sobie gdzieś jakby diabeł wykorzystuje też te dwie przestrzenie, których nie rozumiemy niekiedy albo nie zwracamy uwagi, że one mają ważne znaczenie w sakramencie spowiedzi. I, i takie te argumenty, czasami takie głupie, czasami wulgarne, no czasami wynikające z niezrozumienia, ale można by właśnie ich rozłożyć w tych dwóch przestrzeniach, to znaczy w przestrzeni, a co tam pokutować, jakie tam mam grzechy, inni niech się spowiadają, nie? Czyli w ogóle negacja pokuty w swoim życiu, negacja potrzeby nawrócenia, a co ja to najgorsze, a księży niech się, księdzy niech się same spowiadają, one jeszcze gorsze, no i wszystko. I nie, to jest negacja pokuty, negacja y, potrzeby nawrócenia, a ja tam sobie Sam sobie przeproszę Boga i też, nie? Czyli nie widzę potrzeby gestów pokutnych, nie widzę potrzeby pojednania, skierowania się, upokorzenia przed Kościołem, nie widzę potrzeby, no cały ten, w tej gdzieś dziedzinie, a druga dziedzina pojednanie też. Otóż moi kochani, aj no, zgrzeszyłem, ale już to dawno już zapomniane i no i dobra, pójdę tam gdzieś coś zapłacę na ubogich, albo a dobra, tam sobie pójdę do lasu, to tam się tak oczyszczę, też takie, no, takie niechrześcijańskie poglądy, nie, ale bardzo często no, z tym, z tym człowiek sobie radzi, z tym doświadczeniem w ten sposób, że nie szuka pojednania, czyli osobowego spotkania z Bogiem, który dotyka miłością moich ran, tylko szuka jakiegoś oczyszczenia. Jakby tak na przykład podpuścić przeciętnego katolika takim pytaniem, to czasami pewnie by tak i powiedział, jakby przeciętne doświadczenie katolika spowiadającego się i tak dalej. Słuchaj, jakby tak było jednak taka możliwość, nie wiem, papież by ogłosił, że albo się spowiadasz, albo robisz taką technikę oczyszczającą, jakieś ćwiczenie sportowe, albo jakiś tam aromatyczny coś tam wąchasz, albo coś tam brzęczysz, brzdy, brzdęczysz, jakoś tam wydajesz z siebie jakieś głosy i to będzie tak oczyszczać, jak w tych na filozofiach wschodu. Podejrzewam, że wielu katolików by wybrało to. Właśnie gdzieś w tej przestrzeni yy, świadczy to o braku doświadczenia z, z spotkania z Bogiem. Otóż, moi kochani, popatrzcie, jak jednamy się z osobą, jakąkolwiek, przyjacielem, mężem, żoną, rodzicami, bratem, siostrą, przyjacielem, nawet sąsiadem, pojednanie, ono ma też w sobie moment tego spotkania, jak widzimy wracającego w przypowieści marnotrawnego syna, prawda? To on wybiegł, to on ucałował, to uściskał, to dał mu nową szatę. Czy na tym obrazie Rembrandta widzimy te dwie ręce obejmujące syna, jedna jak ręka kobiety, druga jak ręka mężczyzny. Czyli widzimy całe doświadczenie Boga dotykającego mnie. A my, moi kochani, bardzo słabe mamy to doświadczenie spotkania w konfesjonale, czyli w tym sakramencie, nie? Bo to nie jest miejsce pokuty, tylko sakrament. W tym sakramencie doświadczenie tego spotkania z Bogiem, którego miłość mnie dotyka, którego miłość mnie, którego objęcia wpadam. Przecież ludzie, którzy mają dobre relacje, to nawet cenią to doświadczenie pojednania. Nawet jeżeli to nie była jakaś krzywda, którą sobie nawzajem wyrządziliśmy, ale raz na jakiś czas tak sobie od serca porozmawiamy, popatrzymy sobie w oczy, powiemy, słuchaj, no wiesz, tak się tak zapędzam czasami, tak czasami sobie za dużo pozwalam, ale myślałem, że to tak, ten mówi, że to tak. I później tak to, to doświadczenie ich zbliża, to jest spotkanie osoby z osobą, więc widzicie, o czym ja mówię? Mówię o tym, że sakrament pokuty to jest właśnie doświadczenie Boga kochającego mnie, który mnie dotyka.
I to jest to doświadczenie pojednania. Jakżeż dalekie od naszego standardowego rozumienia i doświadczenia yy, sakramentu yy, spowiedzi. Natomiast gdy popatrzymy na sakrament spowiedzi, to trzeba jeszcze zwrócić taką uwagę, że słuchajmy, słuchajcie, nie straszmy spowiedzią. Nie straszmy spowiedzią. Nie straszmy przede wszystkim samych siebie. Samych siebie. Co znaczy siebie nie straszyć spowiedzią? Jest w takim codziennym życiu, w sprawach zdrowia taka kategoria jak hipochondria. Nie? To znaczy człowiek, który, no to różne tam, albo takie po prostu ktoś ma tendencję, albo może nawet takie zaburzenie, prawda, że wszędzie widzi chorobę i nadmiernie przerażony tą chorobą i, i co to będzie? Na pewno zachorujesz, a jak zachorujesz, to przecież o, a sąsiad. No teraz też jeszcze mamy tą zarazę, to jeszcze bardziej się to nakręciło, ale w normalnym, codziennym życiu takie lękowe widzenie wszędzie choroby, niebezpieczeństwa. Czasami można odnieść wrażenie, że niektórzy mają w kategoriach duchowych taką hipochondrię. I chodzi tu nie tylko o jakąś taką, to takie zranienie duchowego życia, jakie nazywa się skrupulactwo, czyli jakaś nadmierna wrażliwość, chora wrażliwość, czy, czy pomylona wrażliwość na grzechy, ale także taki, taki lęk i to, i pójdziesz do tego konfesjonału, a ten kościół będzie taki mroczny, a tam będzie tak zimno, a taka będzie wielka kolejka, a tak będziesz musiał długo stać na kolanach, a jeszcze pewnie grochem będzie posypane i będziesz musiał głośno płakać, a głuchy ksiądz będzie wszystkie twoje grzechy powtarzał i pytał się głośno, ile to coś ty normalny. No i zanim poszedł, to się już ten źle poczuł. <laughs> Czasami się nakręcamy zupełnie, niekiedy to jest, rzeczywiście mamy złe doświadczenie, jakieś zranienia i o tym będziemy za chwilę mówić, ale warto się zastanowić, jakie emocje wpływają na mój stosunek do sakramentu spowiedzi, bo oczywiście jest to przestrzeń delikatna, jest to przestrzeń yy, piękna, ważna i jak tam zgrzytną jakieś emocje nie to, co trzeba, no to, no to oczywiście, że to będzie później tak całe życie takie kulawe. Trochę to będzie takie jak ten, co pierwszy raz w życiu siadł na rower, wybił wszystkie zęby i on już nigdy nie może rower, on się rowera boi. I nie wie, co to znaczy wiatr we włosach, gdy jedziesz na rowerze. No więc troszeczkę to tak, więc, ale no nie rower winny i, i to nie znaczy, że rowery są do kitu. A to czasami tak z spowiedzią się zachowujemy. Drugi moment, nie straszmy oczywiście też dzieci swoich. To jest, to jest wielki błąd wychowawczy. Pan Bóg cię widzi, w tym roku idziesz do komunii, czekaj, będziesz się spowiadać. To koniec już, poderżnęła wiarę dziecku na trzydzieści lat.
No to nie, no trochę rozumu miej, człowieku, kobieto, chłopie, no miej trochę rozumu. No to co to dziecko patrzy? Myśli sobie, na świecie są źli ludzie. Ojciec czasami, jak przyjdzie do domu, sąsiad, co nam psa tam wypuścił albo kury ukradł, ksiądz, dlatego że z tym Bogiem, co to widzi, ma do czynienia. No i sąsiada trzeba obchodzić w koło, patrzeć, czy ojciec trzeźwy wrócił. No, a spowiedź, no trzeba jakoś przecierpieć w sobotę, bo w niedzielę podarunki będą i, i już i duchowe życie dziecka rozwinęła głupimi komentarzami. Więc no, nie opowiadajmy bzdur, mówimy o dzieciach, nie? To, to są sprawy ważne i delikatne i, i tak jak wprowadzamy dzieci w różne rzeczy, tak i w spowiedź wprowadzajmy, nie? Tak, żeby to, przecież macie rozum, no to jak dziecko, jak do, do, do dentysty uczysz chodzić, no to czekaj, czekaj, pan doktor cię ząbki wszystkie będzie wyrywał, nie będziesz mył zębów. No, no, no co to jest, no? Nastraszysz dzieciaka, to ona nie chce myć zębów, ani nie chce mieć zębów, wolałby żyć całe życie od tych twoich strachów. Więc podobnie z duchowymi sprawami. Troszeczkę hamujmy się, bo to... Ale podobna sytuacja odbywa się także w stosunku do innych ludzi. Oczywiście troszkę na wyższym poziomie, to znaczy tematycznym, ale istota zagadnienia taka tak samo zupełnie no, niedojrzała. Mianowicie snucie jakichś dziwnych opinii, wzbudzanie jakiejś podejrzliwości. To, to czasami tak, a to wiesz, to mój znajomy to u protestantów był, to oni tak wszyscy tak razem. A wiesz, to to, a to, to ten taki pobożny, a to się widzisz, ciągle spowiada, widzisz, co on robi. No i takie tworzenie takiej niezdrowej atmosfery. Sprawa jest następująca. Wojujesz ty, lęki podkręcasz albo wojujesz, bo to za chwilę będę jeszcze mówił też o osobowości spowiednika. Oczywiście to też jest nie bez znaczenia, nie? I czasami rzeczywiście ksiądz sam, ksiądz jest jednym z głównych, którzy, który psuje to podejście do spowiedzi, no ale o tym za chwilę. Wojujesz z tym księdzem, no czasami jest no rzeczywiście jakiś głupi, nieprzyjemny, przecież księża są też ludźmi, nie? To są wasi bracia, synowie, yy, ojcowie z rzadka <laughs> pewnie, yy, więc no, oni są z nas. Księża to są ludzie też, nie? I, i oczywiście, że mają swoje różne, różne tam poranienia, no ale wojując z kapłanem na przykład w konfesjonale, a po co, a co oni, a o co one lepsze? No to wiesz, to czasami zresztą taka jest refleksja nad tym, takie chorobowe też poszukiwanie grzechów księżowskich. No, księża mają grzechy, księża się spowiadają, księża są tak samo jak my, przede wszystkim chrześcijaninami. I to jest taka iluzja, takie fałszywe pojęcie, że sobie wpychniesz księdza do konfesjonału, a później na ołtarz, bo to ma być święty, a ty masz być grzesznik. I on ma być takim filtrem, z ciebie ma zrobić świętego. Pan Bóg z nas wszystkich robi świętych, ale nie, nie, nie budujmy sobie życia, że Kościół to, to są tacy święci lub nie święci, a ty to już na złom spisany. Nie.
Ani ty nie jesteś na złą spisany, tylko każdy z nas ma wezwanie do świętości. I baczmy, aby wojując, aby plotkując, aby oceniając księdza, bo ostatecznie to tam duży chłopiec jestem, się nic nie stanie, nie? Ale, ale bacz, abyś z Bogiem nie wojował, bo ty nagadasz na jakiegoś księdza, że to głupie, że to takie, że to siakie, a ktoś później do konfesjonału przez lata nie pójdzie. No dwadzieścia tysięcy księży w Polsce, no to ja nie wiem, czy wszyscy są głupi. Nie jestem przekonany, znam kilku mądrych. Więc to troszeczkę takiej trzeźwości, dlatego że baczmy, aby wojując z człowiekiem, abyśmy z Bogiem nie wojowali. Bo, bo to jest jednak sakrament spowiedzi, to nie jest, tam jest grzeszny człowiek, tam jest grzeszny penitent, grzeszny kapłan i jest grzeszny Kościół, który ma świętą, świętą głowę, czyli Jezusa Chrystusa. I to jest święty sakrament, święta rzecz, święta rzeczywistość. Więc tutaj baczmy na taką sprawę. Oczywiście, gdy chodzi o osobowość księdza spowiednika, Bóg działa przez księdza, każdego księdza ważnie sprawującego sakrament, czy nie mającego uprawnienia do spowiadania. Bóg odpuszcza grzechy, czy gruby, czy chudy, czy młody, czy stary, odpuszcza przez niego grzechy, czy, czy, czy arcypobożny, jak któryś z moich wikarych, czy taki średni księdzok jak ja, ale Bóg przez każdego w konfesjonale działa, działa, bo Bóg jest wszechmogący. Dlatego to musimy o tym pamiętać. I w związku z tym także jest jedna kwestia osobowości spowiednika. Nas uczą też o tym, żeby w konfesjonale pamiętać, że to jest delikatna przestrzeń, żeby, że jednak też pomaga w tym duchowym rozwoju penitenta postawa kapłana i świętość jego. Oczywiście. Jeszcze wziąć może opłatki do zakrystii później przed księżem poświęcił. Natomiast no jest coś takiego jak, nazwijmy to, skrzywdzeni przez księdza w konfesjonale. O taki temat sobie omówmy. Otóż są skrzywdzeni przez księdza w konfesjonale rzeczywiście ze względu na przykład na jego arogancję, na jego jakąś tam głupotę, fanaberię, na to, że nie wiem, ma zły dzień albo, albo po prostu jakoś tam szybko coś tam załatwia klienta i, i, i to jest jakaś krzywda, nie? No ale to jest jednorazowe, to jest, to jest, jak wiedzisz, że taki ksiądz, dojdź do innego księdza. No i koniec. A to i tak była ważna spowiedź, jeżeli szczerze chciałeś wszystko wyznać i on dał rozgrzeszenie, te grzechy ciężkie nazwałeś i, i już. No, a że było nieprzyjemnie, no to lekarz zęba wyrwał, ale nie było fajnie. Brudno, brzydko, krzyczał, kupa chama, no to Dziękuj Bogu, że są wyleczony, idź do drugiego następnym razem lekarza. Więc troszeczkę takiej roztropności, co nie znaczy, że tak się ma zachowywać i, i takiego dziada trzeba oczywiście, jak to od tego jest, Pan Bóg to robi i od tego jest Kościół i biskupy, żeby gnać takich różnych partyzantów, dyscyplinować. Natomiast jest także skrzywdzenie w konfesjonale przez swój problem, przez jakąś kłótnię, przez napięcie, która wynikła w czasie spowiedzi. Problemy z rozgrzeszeniem, no nie tak, że już nie ma rozgrzeszenia, ale jakieś, jakieś tam pytania, wątpliwości, no słuchajcie, czasami to bywa rzeczywiście, no to jak w codziennym życiu ja w kancelarii się spotykam z takimi uwagami na poziomie, proszę księdza, ja mam takie wykształcenie jak ksiądz, proszę księdza, ksiądz nie wie, gdzie ona pracuje, proszę księdza, zapłacone, klient wymaga. No to jak z takimi rozmawiamy, spotykamy się w codziennym życiu w naszej parafii, no to trudno, żeby nie spotykać się z dziwnymi rozmowami w konfesjonale. Natomiast, natomiast z punktu widzenia tego, który tak prowadzi relacje, no to no też, no nie dziw się, zaczyna się pewna trudność. Jak ty przychodzisz do konfesjonału i kłócisz się z księdzem, że co on od ciebie chce, jak ty wiesz lepiej, że tak ma być, no, no nawet chce cię rozgrzeszyć. No moment jest, problem jest, problematyczna jest sytuacja, gdy rzeczywiście jakaś się pojawia agresja, złośliwość i, i, cza, i czasami ona może być też ze strony penitenta, nawet nie ze złej, z nie, niezrozumiana, nieraz nieuświadomiona, bo ten penitent jest zdenerwowany, bo, bo kiedyś był źle potraktowany, więc miejmy troszeczkę do tego wszystkiego dystansu i, i szukajmy też porozumienia, i, i, no bo to obydwoje chcemy zrobić dobrze i człowiek się chce nawrócić i kapłan chce pomóc w tym, od tego jest. Natomiast no, nie można naruszyć też Bożego, Bożej nauki, nie można przeciw, przeciw Bożej sprawie zadziałać. Jest jeszcze w końcu taka możliwość, że jest zranienie w konfesjonale z powodu jakiegoś niezrozumienia przez księdza, to znaczy albo po prostu ksiądz siebie nie rozumiał, mówicie różnymi językami, nawet nie językami w sensie różnych narodów, tylko ten mówi jak po młodzieżowemu, ten mówi jak, jak się mówiło pięćdziesiąt lat temu, albo ten jakieś takie ma taką bardziej takie dużo obrazów, a ten znowu tak w ogóle nie łapie, o co mu chodzi. No to no albo czasami po prostu fizycznie nie usłyszał, nie dosłyszał, albo ty nie, nie, nie usłyszałeś co. No też no, miejmy troszeczkę dystansu do tego, jak są trudne sytuacje, poprosimy o, o wyjaśnienie. I na koniec jeszcze o tym, o udzielaniu, nieudzielaniu rozgrzeszenia, bo to zawsze wielki niepokój w nas budza. Postawa wiernych musi być, to w zasadzie to w tym o, o rozgrzeszeniu decyduje nie ksiądz, tylko postawa wiernego. Nas uczą i jest takie powiedzenie, anegdota kapłańska, że tylko głupi ksiądz nie udziela rozgrzeszenia. To znaczy trzeba mieć jakąś mądrość, Bożą łaskę, żeby człowieka podprowadzić do tego, zachęcić. No w praktyce czasami się zdarza, że rzeczywiście człowiek gdzieś tam zacznie się upierać i no i Jakby zostawmy na przykład sprawy małżeńskie, żeby już ich tutaj nie wyciągać i nie, nie zaostrzać problemu, to taki sobie wymyśliłem głupi przykład, jak to Kmicic czy Kmicica podpalali tam te boczki, to tak możesz, wiesz, no przyszedł do konfesjonału sąsiada, powiesił w stodole i go podpala codziennie wieczorem dla sportu, bo musi pomścić za miedzę, co mu zaorał. No i mówi, że spowiadam się, proszę księdza, dzisiaj jeszcze będę też go podpalał. No to chłopie, no. No to ty jesteś chory, ciebie trzeba leczyć, no. To czasami to jest właśnie tak, że nie ma mocnego postanowienia poprawy, tylko jest postanowienie powrotu do grzechu. No to, to no jak ksiądz ci może dać rozgrzeszenie? Znaczy, on ci może dać rozgrzeszenie, ale ono i tak nie będzie udzielone. Znaczy, on nie może, ale nawet gdyby dał, to nie będzie udzielone, nie? No bo ty masz postanowienie powrotu do grzechu, nie? I tutaj się wszystko rozbija, więc czasami jest, że ten penitent nie rozumie, niektóre z postawy trzeba zmienić i, i to jest niekiedy tak, że wlezł w jakąś głupotę, nie wiedział nawet, że to jest, nie wiedział, albo za małą edukację religijną miał. Później gdzieś to usłyszał, przestraszył się, dwadzieścia lat żyje w tym, spotykasz człowieka, on weź se chłopie, uspokój się, to ja ci to w pięć minut załatwię, pospowiadamy, poukładamy, już nawet tak nie chcesz, albo nie możesz grzeszyć, jak wtedy grzeszyłeś, a tą sprawę można poukładać. To właśnie takie czasami jest uciekanie od ten, od, od spotkania z łaską, od poukładania sobie sprawy, takie rozduwanie tego, że nie daje rozgrzeszenia. No i tak samo no, w sytuacji, gdy jest zagrożone życie, śmierć, jakaś okoliczność, trudna sytuacja. W zasadzie to w każdej sytuacji można prosić o rozgrzeszenie, jak przecież umierasz, jak na operację idziesz, nawet jakbyś był szefem loży masońskiej na cały świat, znanym na świecie zboczeńcą, mordercą, no to Rudolfa Hessa przed śmiercią spowiadali. Więc to też pamiętajmy o tym, że Kościół chce człowieka na tamten świat odprawić poukładanego. I ostatnia rzecz, to często też Ojciec Święty zwraca uwagę, o tym zapominamy. Rozwój to jest proces. Nie ma tak, że rozwój to jest hop i już. Postanowiłem chudnąć, jutro przychodzi inny ksiądz do was. Postanowiłem być znawcą języka angielskiego, jutro sobie czytam w oryginale Szekspira. No, proces. I to my jakoś w duchowych sprawach o tych zapominamy, o tym zapominamy. Dlatego masz swoje grzechy, wady, one się za tobą ciągną, ty z nimi próbujesz walczyć. I powoli, czy szybko, że jak Pan Bóg daje i twoja współpraca i okoliczności, powiedzmy, jaki wiatr wieje Ducha Świętego, ale to jest zawsze proces. To nie jest tak, że o Jezu, a czego ja mam znowu te same grzechy, o Jezu, a czego mnie do tego ciągnie. Wychodzisz z wady, czyli z przywiązania do czegoś, później zwalczasz sobie wadę, już jej nie ma, a później żyjesz po nowemu, ale to jeszcze nie jest nowe przywiązanie, czyli cnota, i później to, to nowe przywiązanie do dobrego staje się twoim przywiązaniem już do dobrego, czyli nazywa się cnotą. To jest proces od wady do cnoty, od rozpusty do czystości, od lenistwa do pracowitości. Proces. Duchowe życie tak wygląda. No niektórzy o tym nie wiedzą, bo nigdy nie wstąpili na drogę procesu, tylko przychodzą, wygrużają śmieci do śmietnika konfesjonału i następnie, i następnie. No nie, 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 nie. Tyle na razie. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.